Cześć, witajcie na kanale GiT, ja jestem Burzyk.
Adson, priwiet.
Genesis Helium 610 BT, czyli odświeżona wersja 600 z dodatkiem modułu Bluetooth. Głośniki 2.1 do komputera i nie tylko. W bardzo charakterystycznym dla Genesisa pudle znajdziemy zestaw 2.1 z dodatkowym fajnym pilotem regulującym głośność, który jest jednocześnie pilotem ze złączem jack 3,5 mm. Możemy sobie spokojnie podpiąć na przykład do smartfona, nie musi to być wcale komputer. Ten przewód jest dość długi, myślę, że ponad 1,5 metra ma, więc w miarę da radę jakoś tam to ustawić, aczkolwiek za dużo marginesu do tego nie będzie. Poza tym satelitki z przewodami nieco krótszymi, ale w zupełności wystarczą, żeby na tym biurku jeden po lewej, drugi po prawej ustawić. Z Quick Start Guide'em, na którym w zasadzie nic ciekawego nie ma. Myślałem, że chociaż specyfikacja techniczna, ale też nie. No a sam subwoofer ma wbudowany już na stałe przewód zasilający, klasyczny, bez zasilacza i to bardzo dobrze. Zanim omówimy sobie materiały, z jakich jest wykonany cały sprzęt, to może krótko wymiary, panie Adsonie.
Tak, jeśli chodzi o satelitki, to 18,5 na 11 na 12 cm. Subwoofer 25,5 na 25 na 26 cm. No jeśli chodzi o subwoofer, to już dość sporo. Satelitki takie dość klasyczne.
Tak, subwoofer jest duży, ale jest fajnym, równym sześcianikiem niemalże, więc dobrze będzie się prezentował gdzieś tam pod biurkiem, no ale to zaraz sobie wszystko omówimy. Subwoofer z reguły będzie lądował pod biurkiem, więc zacznijmy od tego, jak prezentują się satelitki. Satelitki, które wykonane z drewienka.
Z drewnianej obudowy, czyli jakaś tam płyta wiórowa,
To jest... Tak jest.
pokryta jakimś laminatem. No zdecydowanie ładniej wyglądały te karbonowe wzory.
Tobie bardziej się podobały karbonowe, a mnie właśnie bardziej podobają się te, więc fajnie, bo mamy już rozbieżność zdań, ale faktycznie na tamtych, które testowaliśmy poprzednio, były karbonowe.
Tak.
Na 600 tych bez modułu Bluetooth chyba też były karbonowe, natomiast tutaj jest już same takie drewienko połyskliwe, ale chropowate, lekko taka nadana jest mu chropowata faktura.
Połyskliwe i wiesz dlaczego?
Mamy z jakiegoś metalu maskowniczkę na głośnik, mamy na górze atrapkę. Kolorystycznie czarno-czerwono nie jest źle, z każdej strony identyczne, na spodzie mamy cztery malutkie, ale bardzo dobre, stabilne nóżki, więc to, jeśli chodzi o górę, będzie wyglądało i działało naprawdę nieźle, aczkolwiek tak jak już tutaj powiedzieliśmy, jest to kwestia gustu. Adson wolał te karbonowe. Subwoofer. Subwoofer, który jest ciężki, ale nosić go nie będziemy musieli, dokładnie tak.
No swoje musi ważyć.
Mamy tutaj ogromną kratownicę, maskownicę metalową, jak zwał, tak zwał, z logiem Genesisa, tak jakby na płytce winylowej.
Na satelitkach też jest.
Na satelitkach taka sama jest, tylko mniejsza, dokładnie. Wygląda to nieźle. Trochę tworzywa sztucznego takiego, no, może nieco niższej jakości, ale dobrze spasowanego i tutaj ładnie komponującego się z resztą, więc nie będzie to wyglądało naprawdę najgorzej.
Na przeciwległej ścianie do panelu sterowania jest bass reflex, który załatwi nam niezły bas, ale do tego przejdziemy, jak już będziemy odtwarzać muzykę. Na spodzie takie same nóżki, tyle że odpowiednio większe. Wszystko będzie bardzo w porządku się trzymało na ziemi, nie czuć jakichś negatywnych wibracji. No i na tyle urządzenia mamy główny panel sterowania, przycisk Mode, który pozwoli nam przełączyć się m.in. w tryb parowania właśnie Bluetooth, wtedy stosowna dioda zacznie mrygać na niebiesko szybciej. Tryb Eco, czyli tryb, którym subwoofer po godzinie bez braku sygnału po prostu się wyłączy, przejdzie w tryb uśpienia. Zawsze jakaś to oszczędność. Pokrętło głośności, pokrętło basu, no i wejścia, wyjścia cinchowe, klasyczne oraz główny włącznik urządzenia. Jest to, jak to zawsze w subwooferach bywało, bardzo intuicyjne, bardzo proste do podpięcia i naprawdę fajnie działa. Bluetooth 4.2 nie ma żadnego problemu ze sparowaniem urządzenia. U mnie udało się to natychmiastowo. Przez jacka oczywiście, który jest dołączony do zestawu, tym bardziej. No i właśnie jeśli już przy jacku jesteśmy, to omówmy jeszcze sobie pilocik.
Bardzo fajny w ogóle potencjometr.
Pilocik fajny, prawda? Bardzo, i żebyś wiedział, jak
A szanuję za to, że jest zakres regulacji.
Tak, dokładnie. I że nie jest w pełni obrotowy, tylko mamy ograniczniki i niesamowicie przyjemne jest zwiększanie głośności na nim. On tylko tak po prostu daje taką frajdę, że czuć tę moc. Na telefonie tego nie czuć, jak sobie, no bo wiadomo, jak jesteśmy na telefonie, to ten potencjometr on nie działa, bo on jest przez jacka, więc on nie zadziała. Zadziała tylko ta główna regulacja głośności na subwooferze. Natomiast jeśli podepniemy się jackiem, no to wtedy już tutaj bardzo przyjemnie tę głośność można sobie regulować. Dodatkowo na pilocie mamy wejście słuchawkowe i wyjście AUX na urządzenie zewnętrzne. Bardzo fajnie, będzie pod ręką i sam potencjometr też fajnie wygląda, prawda?
Tak, zdecydowanie najfajniej z całego zestawu.
Najfajniej z tego, też mi się tak chyba wydaje. Przyda się na biurku, będzie można sobie regulować głośność, nie trzeba będzie gdzieś tam czy Windowsem, czy schodząc na dół na subwoofer, no ale przez Bluetooth już niestety jest on bezużyteczny. Zestaw na szybko podłączyliśmy. Standardowo dla nas podepniemy się przez moduł Bluetooth, tym bardziej dlatego, że to właśnie wyróżnia 610 od klasycznych już 600. Włączamy. O Jezus.
Czekaj, bo się przykleiłeś.
O, chciałem, żeby było słychać dźwięk. W tym momencie, jak już widzicie, dioda parowania szybko mryga, dzięki czemu możemy spokojnie wyszukać głośniki na smartfonie chociażby i podłączyć się do urządzenia. W tym momencie to się dzieje. No i Helium 610 BT podłączone momentalnie. Naprawdę zero problemu z łącznością, z zasięgiem też bardzo w porządku. Nawet uda się wyjść do kuchni, podczas gdy głośniki są w pokoju i jeszcze będzie spokojnie grało, aczkolwiek wiadomo, im więcej ścian, tym gorzej. Tak ogólnie do 15 metrów zasięgu raczej bez problemu. Co my tu mamy za przetworniki, panie Adsonie?
Jeśli chodzi o satelitki, to znalazły się 3,5 calowe przetworniki, natomiast w subwooferze 6,5 calowy przetwornik. Jeśli chodzi o łączną moc całego zestawu, mamy 60 W, w tym 30 w subwooferze i po 15 na każdą satelitkę.
RMS, tak?
Częstotliwość, pasmo przenoszenia to będzie, jeśli chodzi o subwoofer, od 40 do 150 Hz, natomiast satelitki od 150 do 20 kHz.
No i to jest właśnie to, co odróżnia takie zestawy od takich głośników, jakie testujemy najczęściej, czyli bezprzewodowych, mobilnych, nazwijmy to.
No tak, bo tam mamy z reguły 20 Hz, 20 kHz.
Całość dokładnie jest w miarę z jednych przetworników wydobywana, ewentualnie za sprawą membrany pasywnej. Tutaj wyraźnie mamy podział na niskie tony, które wyjdą z subwoofera, dzięki temu bass refleksowi i one wychodzą naprawdę fajne, oraz wysokie, średnie tony, które wyjdą z przetworniczków znajdujących się w satelitkach. Jeśli chodzi o jeszcze wymiary i wagę, to mogę dopowiedzieć, bo udało mi się znaleźć, co prawda z zestawu 600, nie 610, ale podejrzewam, że nie będzie on się za dużo różnił. Około, no troszeczkę ponad 3 kg będzie ważył subwoofer, no i około kilograma może, razem może dwie satelitki ważą kilogram, bo jedna to myślę, że pół kilo może ważyć, nie więcej. Wiemy, że to nie ma największego sensu mierzenie tego typu głośników w taki sposób, ale chociaż będziecie mieli jakiekolwiek poglądowe spojrzenie na to. Elektronomia Limitless i mierzymy.
97 dB, a wrażenia jak z BMW E36.
Tak, dokładnie.
I to z tubą w bagażniku, gdzie tablica rejestracyjna aż skacze.
100 dB nie przekracza w ogóle, przynajmniej w takich pomiarach. Około 97-98 to jest to, co udało się uzyskać. No i na maksa od razu możemy sobie dopowiedzieć, że no też jest źle ustawiony subwoofer, ale troszeczkę wtedy robi się nieczysto.
Ja się czułem jak w Bawarce, wszystko było pięknie.
A co mi się podobało, wtedy było najlepiej. <laughs> Mamy już sparowane, więc odrobinkę posłuchajmy. Nie będziemy już znosili tego na dół, bo w sensie pod biurko, bo no będzie to nie za dobrze brzmiało u nas. Jak nasze mikroporty aż tak dobre jeszcze nie są. Po prostu odsuniemy go dalej, jeśli można. I panie Adsonie trochę satelitkami poobracamy raz w jedną, raz w drugą stronę, nie? Wejdziemy sobie na copyrightsy i zaczniemy może od Runaway. No i niestety, tak jak mówiłem, pilot tutaj nie będzie działał, ale nawet jakbyśmy go wpięli, bo ja patrzyłem sobie w domu, to on nie będzie działał.
Całkowicie jest wyłączony.
Jest nieaktywny.
Smutecek.
Niestety. Na razie wypniemy i słuchamy.
Ale zajebisty bas. A nie, to burza.
Ciut głośniej.
Przejdźmy może jeszcze na Keep You. Może też subwoofer obrócimy jakoś trochę chociaż na bok. A już niech się wkręci. Jeszcze odrobinka Shadows. Już idziemy. No i tak, przede wszystkim, zanim zaczniemy wypowiadać się, no to miejcie na uwadze to, że nikt normalny nie stawia w ten sposób głośników przy sobie takich, tak? Tutaj wiadomo, że ten bas będzie wychodził jeszcze bardziej naprzód, chociaż te głośniki i tak są zdecydowanie ubasowione tak mocno, że ten bas zawsze będzie wychodził na front.
No zawsze możemy go przykręcić.
Właśnie do tego chciałem dojść. Dobrze, że jest to pokrętełko, bo ten subwoofer naprawdę ma niezłą moc jak na tę cenę i te basy całkiem fajne, sprężyste wydobywa. One bardzo dobrze brzmią, natomiast trzeba je mieć pod kontrolą, bo czasem, gdy jest tego basu za dużo, no to satelitki zostaną całkowicie przytłumione.
Przytłumione.
Średnie pasma, czy to jakieś gitary elektryczne, czy wokale również stają się wówczas niestety no po prostu stłamszone przez ten wszędobylski bas. On jest fajny, ale trzeba go mieć pod kontrolą. I tu pojawia się pierwszy minus tych głośników, o którym chciałbym wspomnieć, to, że regulacji basu nie ma na pilocie. Trzeba będzie schodzić pod biurko za każdym razem, kiedy będzie trzeba to poprawić.
No ale tak jest rozwiązane w większości zestawów 2.1, więc nie uznaję tego za minus, absolutnie.
No dobrze. Jeśli chodzi o scenę, no to w związku z tym, że mamy dwie satelitki, które dość szeroko możemy rozłożyć, no to ona będzie fajna, będzie bardzo wyraźnie lewo, prawo, stereo działało. Ten dźwięk będzie docierał taki całkiem przestrzenny do nas. Natomiast też nie ma co oczekiwać z kolei, no bo jest to przede wszystkim jednak Genesis, marka dla graczy, tak? Więc ktoś może pomyśleć, że to mogą być głośniki dobre do gier. Owszem, ale do tych gier, które nie są e-sportowe, bo jednak jeśli już mamy na przykład CSGO, którego my sobie grywamy, no tutaj robią się troszeczkę problemy, bo oczywiście wiemy, że ktoś jest z lewej strony, gdzie ktoś jest z prawej strony, ale bardzo, bardzo ciężko, nawet mimo 1000 godzin jest mi przynajmniej określić, gdzie dokładnie ten przeciwnik jest. Nie jest to aż tak precyzyjne. Po prostu lewo, prawo.
No, gry sportowe nigdy nie są preferowane do głośników, tylko do jakiegoś dobrego headsetu, ewentualnie jakiś tam pchełek też z wyższej klasy, no bo wiadomo, że te tanie nie zawsze oddadzą to tak, jak powinny, pozycjonowanie.
Do głośników. Mhm.
Ja bym powiedział, że ten zestaw jest do gierek singlowych, do efekciarskich, typowo Battlefieldy, Call of Duty, to co Konrad preferuje i bardzo lubi.
Zdecydowanie. Need for Speedy, Forzy, to wszystko będzie brzmiało na tym naprawdę fajnie.
I do filmów wszelakich, bo jeśli włączymy sobie jakiś fajny film wojenny, czy to będzie Szeregowiec Ryan, czy Kompania Braci, no to naprawdę rozstawimy sobie głośniki.
I do filmów. O, właśnie o tym chciałem powiedzieć. Wybuchy. Czy film, który tak Ci się strasznie nie podobał, który ja ostatnio oglądałem?
Dunkierka?
Dunkierka.
No tam za wiele nie było wystrzałów.
No jak nie? Tam było mnóstwo bombardowania.
To chyba żeśmy inną Dunkierkę oglądali.
No tak, no tak. <laughs> Na pewno inną. W każdym razie te głośniki, jeśli chodzi o tak jakby zakup pod kątem gracza, to myślę, że się sprawdzą, ale zważywszy na to, że nie do gier e-sportowych. To trzeba mieć na uwadze. Owszem, basy będą nieco z przodu.
No i przede wszystkim trzeba mieć sporo miejsca przy komputerze, bo jednak subwoofer swoje zajmie.
No nie, no musi być na dole, nikt nie będzie go stawiał na górze, a z kolei na dole też nie każdy ma sporo miejsca, bo komputer, no bo krzesło, no bo coś. W każdym razie, do czego zmierzam? Te głośniki różnią się od 600 tylko modułem Bluetooth, a są od nich 100 zł droższe. Około 200 zł przyjdzie nam zapłacić za 600, natomiast 610 BT tam już pod 300 zł ceny potrafią podchodzić.
Wygoda i nowoczesność musi swoje kosztować.
Tak, no bo o ile dźwięk będzie w zasadzie taki sam, właśnie a propos jeszcze dźwięku, to czasem bywają problemy ze stosunkiem sygnału do szumu, zdarza się czasem, gdy bardzo cicho mamy odsłuch lub jest akurat coś spauzowane, to ten szum daje się usłyszeć, aczkolwiek nie jest to za bardzo uciążliwe.
Chociaż uważam, że Genesis mógł zrobić to troszeczkę inaczej, wsadzić starszy moduł Bluetooth I zwiększyć cenę po prostu o 50 zł, wsadzić nawet moduł Bluetooth 4.0, bo tak naprawdę są to głośniki stacjonarne, nie zależy nam tu na nie wiadomo jakim zasięgu.
I 5 dych taniej. Na bardzo dużym zasięgu. To prawda, ale nie wiemy też, jakby to wpłynęło na cenę, czy to jest aż taka duża różnica, czy nie. W każdym razie uważam, że te głośniki są ciekawą propozycją. <laughs> Zmieńmy sobie na...
Tu, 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 tu.
O, na to może jeszcze niech sobie leci. Ale... No 300 zł to nie jest mało.
Nie jest mało, ale też nie jest jakoś wyjątkowo dużo, jeśli chodzi o zestaw głośnikowy.
Bo jakość tego jest niezła, prawda? Genesis Helium 610 BT na kanale GiT.
610.
Fajny pilot, bardzo fajny subwoofer. Satelitki nieco zostające w tyle, no ale niestety przy takim ogromnym subwooferze tak po prostu być musi. Dobra jakość dźwięku, fajne oglądanie filmów, dobre wrażenia z grania w gry, tylko to pozycjonowanie dźwięków precyzyjne w grach e-sportowych może lekko zawieść, no ale wtedy zakładamy po prostu słuchawki. Trzymajcie się.
Jest git.